Witajcie moje kochane dildoski. Ja jestem Amanda Chujka. Jestem Polką i mam dziewiętnaście lat. Ale pewnie mnie już znacie, ponieważ jestem bardzo sławną bizneswoman w Polsce, bo to właśnie ja jestem pierwszą aż tak sławną prostytutką i mam klientów z całego świata. Do tego też jestem rozpoznawalna przez inną branżę, czyli przez pomarańczowego YouTube'a. Tam nagrywam sami wiecie co, bo zapewne już widzieliście. Do programu zgłaszam się, ponieważ uznałam, że chcę jeszcze bardziej wypromować swoje usługi i zdobyć jeszcze więcej klientów, a oprócz tego edukować tam polską młodzież, która nawet nie wie, co to jest gumka, bo co chwilę się słyszy, że jakaś nastolatka jest w ciąży. Ludzie, co wy jakieś dzieciopłody jesteście czy co? Po co wam tyle tych bachorów? Przecież sami dobrze wiecie, że i w Polsce aborcja jest zakazana. Ale no cóż. Właśnie dlatego powinniście mnie tam przyjąć, ponieważ ja tam wszystkich nauczę W D Ż, bo w tych szkołach to chyba macie tam jakieś lichy. Moją strategią na sezon będzie po prostu utrzymanie się jak najdalej. Nie muszę wygrać, bo mam hajs. Chcę po prostu zdobywać tam klientów i tyle mi wystarczy. Uważam, że mogłam by nawet to wygrać, ale nie chcę. Teraz wam coś pokażę.
Ogarnąć temat, o co tu chodzi. Ja tu rozdaję karty i jestem damą. Ty będziesz tęsknił.
Podoba wam się? Jeśli mnie przyjmiecie, będziecie mieli więcej tego, a teraz nie dla psa kiełbasa.
Pociągasz za sznurki, hajs przecież
Podoba wam się ten strój? Sama go uszyłam z lateksu.
to co?
Ała, ała, ała.
No co ty na to mało bimbały?
Ała.
No co
Muszę kupić sobie nową półkę. Ale to potem, bo teraz idę do moich klientów.
te bimbały?
Będziemy się bawić na forsie. Chodźcie tu wysprośna świnie z małymi kapucynkami. A więc to tyle.